Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Więc mnie się zdarzyło tak, tak mi się udało. Ja byłem tak, jako człowiek, który miał dwadzieścia dwa lata, byłem całkowicie niewierzący. Jak zobaczyłem krzyż w Słupsku, usłyszałem, że taki krzyż jest, to pojechałem sprawdzić. Zobaczyłem. Le-, płynę, wypływała z krzyża ludzka krew przez ponad dziesięć lat. W roku w osiemdziesiątym trzecim roku to było, albo drugim. Dawno, dawno temu, ale trw-, leciało to trzy lata. Na dziesięć lat. dziesięć lat wypływa krew. No to jak ja to zobaczyłem, to stwierdziłem, że to normalne nie jest. I zacząłem myśleć, o co tu chodzi. No, prosiłem, nie będąc wierzący, prosiłem tą siłę wyższą, żeby mnie oświeciło. No i Bóg mi pomógł niesamowicie. Dowiedziałem się, że jest Katarzyna Szymon, stygmatyczka w Polsce, w Kostuchnie koło Katowic. No to pojechałem i zobaczyłem. Jak zobaczyłem stygmaty, no to mnie w ogóle już oświeciło. Zrozumiałem, że nie można sobie mieć samemu zrobić stygmatów, ponieważ wtedy by ręka puchła, byłyby owrzodzenie, różne historie. Sam stygmat jest cudem. Polega na tym, że ludzie mają, Katarzyna miała sześćdziesiąt lat, stygmaty, że gdyby robiła to sobie sama, albo było to jakiś chorobliwe, to ręka by puchła, pojawiłyby się różne ropienia, gangreny i tak dalej. Natomiast u stygmatyków takie rzeczy nie występują. Jest, są czyste rany, z których wypływa krew przez dziesiątki lat. Ja widziałem stygmatyków dwóch. Rozmawiałem z osobami, które rozmawiają z Bogiem, z mistykami, którzy widzą Boga twarzą w twarz. No i ktoś powie, nie można, nie można oglądać. Bóg może wszystko. Bóg może wszystko i Pan Jezus się pokazuje mnóstwie ludzi. No tak jakby siostrze Faustynie Kowalskiej, która rozmawiała z Panem Bogiem dziesięć lat. A Maria Valtorta też dziesięć lat. Nie tylko rozmawiała. Marię Valtortą Bóg przeniósł do czasów, kiedy on żyła, kiedy żył Pan Jezus. Ona nie tylko, że widziała to, co tam się dzieje, ona czuła zapachy, ona czuła powiew wiatru, ona tam była, a żyła w okolicy drugiej wojny światowej. Więc Pan Bóg ją cofnął o dwa tysiące lat w tych widzeniach. No, genialna historia. Cudowna. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochaną Matko, i wszystkim zastępom, i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.